Czym są dla mnie podróże? Sensem życia. Bo przecież życie to najbardziej fascynująca z podróży. Dostajesz bilet na pociąg nieznany i jedziesz podbijać świat, wierząc, że wszystko jest możliwe. Najważniejsze to nigdy nie tracić tej wiary. Mieć odwagę spełniać marzenia. Przekraczać kolejne granice. Życie to pasja. Przygoda pełna niespodzianek i zaskakujących zwrotów akcji. Czasem po prostu unosisz się na fali, a czasem musisz skoczyć na głęboką wodę. Cokolwiek robisz, podążaj własną drogą i nigdy nie trać z oczu swojego celu. Ja wybrałam przestrzeń, swobodę, mobilność. Bo lubię, kiedy nic mnie nie ogranicza, zarówno w realnym, jak i wirtualnym świecie. Świat pełen jest zachwycających miejsc i ludzi. Są dla mnie niewyczerpanym źródłem inspiracji. Kolekcjonuję chwile, uczucia, wrażenia i dzielę się nimi na blogu. Szczęście smakuje lepiej, kiedy możesz je dzielić z innymi. Każdy dzień to zaproszenie, aby spróbować czegoś nowego. Pokazać, że stać cię na więcej. Każdy dzień to dar, którego nie wolno zmarnować. Nazywam się Anna Skura. Moją pasją jest przekraczanie granic. W życiu, świecie i samej sobie. Zapraszam na bloga What Anna Wears.